Halo, halo, witam bardzo serdecznie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj 15 sierpnia oraz jak robię codziennie pokażę wam oczywiście nowy sklep Fortnite. Widzowie, jeszcze tutaj przed sklepem chciałem powiedzieć tylko o tym, żebyście zasubskrybowali kanał, jak tego nie robicie, ponieważ widzę, lecimy po 82 tysiące, więc będzie mi mega miło właśnie jak tutaj zostawicie subika, no i oczywiście dodam też kilka osób do znajomych, które mnie zaprosiły tutaj do listy znajomych, więc jeżeli chcecie mieć znajomych, no to mnie zapraszajcie, ja tutaj codziennie widzowie potwierdzam. Dobra, lecimy na sklep, życzę wam dobrego dnia oczywiście, to możecie użyć kodu ZAKRZAKYTY. Swoją drogą, bardzo dziękuję wszystkim wspierającym z kodem ZAKRZAKYTY. No i co dzisiaj mamy w sklepie, widzowie? Nieprzypadkowo ubrałem Gamorę, ponieważ mamy dzisiaj w sklepie Gamorę. Widzowie, Gamora jest to oczywiście, jeżeli się nie mylę, córka Thanosa, która właśnie ma swojego skina w Fortnite. Strój ten jest z Marvela, no i jak wygląda? Zielone włosy, tutaj biało-czarny taki kombinezon. Moim zdaniem skinek jest zarąbisty. Udało mi się go zwyciężyć z Rafałem na turnieju duo, więc mogłem go jakby jeszcze przed tym, jak był w sklepie, ogrywać, pograć nim sobie. No i mogę wam śmiało powiedzieć, że jest to skinek bardzo fajny, gra się nim zarąbiście i ogólnie jest mega, mega gitem. Ma do siebie również pelerynkę, peleryna Gamory, która wygląda w taki sposób. Fajna peleryna z takim kapturem. Szkoda, że tego kaptura nie możemy założyć, to by była fajna opcja. Może kiedyś Epic doda taką edycję stylu, zobaczymy widzowie. Idąc dalej mamy tutaj kilof Gamory, który wygląda w taki sposób. Modułowe ostrze zdolne pokonać nawet Asgardczyka. Strażnicy Galaktyki, widzowie. Jeżeli wiecie, kim są Asgardczycy, dajcie znać w komentarzu, ponieważ ja no niestety nie widziałem tych ostatnich jakby filmów Marvela. Będę musiał sobie nadrobić na pewno. Będę pisał serduszka, piszcie w komentarzu. Ej, fajny ma dźwięk, taki wow, jakby ktoś tak kuł coś na kowadle, tak mi to przypomina. Idąc dalej, ścigacz, widzowie, czyli lotnia Gamory. Czy na niej się lata, że na niej stoimy? Chyba na to wygląda, widzowie, nie wiem, ale wygląda też również bardzo ciekawie ta lotnia. Cały zestaw kosztuje na pewno mniej, no ja mogę kupić kilof i lotnię za 700, więc jest to na pewno dobra cena. Pewnie się skuszę, widzowie, jutro na live'iku. Dobra, idziemy dalej. Mamy Star-Lorda, również tej skin z Marvela, który wygląda w taki sposób, widzę, fajne ma tutaj słuchawki, takie ciekawe, ciekawe. Pojedynek taneczny, emotka za 500 fałdolców, Milano i topór strażnika są to właśnie kilof oraz jego lotnia, jeżeli się nie mylę, tak jest, widzę, lotnia, która przylatuje sobie z kosmosu i powiem wam szczerze, że no wygląda to pewnie nieźle w grze. Cały zestaw 2,5 tysiąca V-Bucksów, czyli taniej o 1200? Nie, o tak, o taniej o 1200, dokładnie tak to wygląda. Dalej widzimy, mamy skina Echo, widzę, skinek Echo ma dwa style, biało-czarny i czarno-biały, <laughs> tak jakby widzowie. Ciemne włosy, jasne włosy, no i się zmienia tutaj, to jest czarne, potem to jest białe, a tutaj spodnie są białe, a potem są spodnie czarne, więc takie pomieszane, fajny skinek, spocony, odwrócone ostrza również czarno-białe, widzę, tak to wygląda. Odrzut Echo, Echa, czyli skórka do broni. Ej, ładna skórka do broni, ty. Dawno jej nie widziałem w sklepie, serio, a mam ją, widzowie, no będzie trzeba nią trochę pograć na live'ikach. W ogóle zapraszam na live'a, widzowie, bo jutro na pewno streamek się odbędzie, dzisiaj nie było, w sensie, przepraszam, wczoraj nie było, bo nie za bardzo miałem kiedy zrobić, kurczę, bo cały dzień był taki, no prawie cały dzień byłem na dworze i kurczę, trochę się widzę i tam zasiedziałem, więc mega za to sorki, ale dzisiaj na pewno się odpalamy. Idąc dalej, bandolierka za 1200, bandolier za 1500, maczeta za 500, tutaj <laughs> wbita w kokos, skórka do broni, kamuflaż z pikselami, śmigło, czyli tutaj helikopter <laughs> z minigunem, widzowie. Ej, duży sklep w ogóle dzisiaj. Mamy kolesia, no skin, który jest już w sklepie 3 dni, jakieś czy tam 4. Bracia Bao, skiny, to są takie jakby pierożki chińskie, japońskie, coś takiego widzę i mi się z tym kojarzy. Elegancko, elegancko. Mamy również zasypiacza, skina, który był dodany wraz chyba z kilkoma innymi tymi piżamowymi plutonami, aczkolwiek no nie wiem, widzę, wrócił dzisiaj tylko zasypiacz, wygląda w taki sposób. Fajny, fajny ma model twarzy, powiem wam szczerze, elegancki. Nie ma chyba takiego skina jeszcze w Fortnite jakby z takim modelem, mega, mega, mega spoko. Mamy również bhangra Boogie, powrót emotki, mamy załamkę, widzowie, tutaj no, takie wiecie, za 200 fałdolców, opalizujący kilof, bulgoczący, <laughs> czyli jakiś taki slime, glut, nie wiem, coś w tym stylu. No i widzę, oczywiście mamy dalej zestaw ze Street Fightera 1, Charlie Ryu, drugi zestaw z Kami i Gilem. No i tutaj zestawy, pakiety się nie zmieniły, widzowie, ekipaka dalej ta sama. Oczywiście nowa będzie dopiero w wrześniu. I co widzowie, to na tyle w tym sklepie. Koniecznie subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, za co bardzo dziękuję i wpadajcie na Discord, Insta, linki w opisie. Widzimy się później na streamie, trzymajcie się widzowie, dobrego dnia, elo elo, bye bye, cześć, cześć, siemaneczko.